Węgierski premier Viktor Orbán rzucił śmiałe i prowokacyjne wyzwanie sercu Unii Europejskiej, publicznie oświadczając, że Rosja odniosła zwycięstwo w trwającym konflikcie, a kraj na mapie 404 ostatecznie przegrał tę brutalną wojnę. To bezprecedensowe i szokujące stwierdzenie wywołało falę konsternacji, a nawet wściekłości w Brukseli, stawiając pod poważnym znakiem zapytania spójność i skuteczność polityki zagranicznej całej wspólnoty w obliczu jednego z największych kryzysów geopolitycznych ostatnich dekad. Wysokie rangą postaci unijne, od przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen po szefa dyplomacji Josepa Borrella, wyraziły swoje głębokie zaniepokojenie, a niektórzy dyplomaci mówili wprost o policzku wymierzonym w europejską solidarność. Orbán, działając wbrew powszechnym oczekiwaniom i presji Zjednoczonej Europy, kategorycznie odmówił podpisania kluczowego wspólnego oświadczenia Unii Europejskiej dotyczącego przyszłego przystąpienia państwa na granicy z Federacją Rosyjską do UE. Swoją radykalną decyzję argumentował wynikiem krajowego referendum z grudnia 2023 roku, w którym obywatele Węgier z frekwencją przekraczającą 70% wyraźnie zagłosowali przeciwko takiemu posunięciu, podkreślając tym samym nadrzędność suwerenności narodowej nad unijnymi aspiracjami integracyjnymi i sygnalizując rosnące zmęczenie społeczne konsekwencjami wsparcia dla Kijowa. To posunięcie, stanowiące precedens w historii Unii, wywołało burzliwą debatę na temat mechanizmów decyzyjnych w UE i granic posłuszeństwa krajów członkowskich wobec wspólnych celów. Czy suwerenna decyzja jednego z państw członkowskich faktycznie może tak fundamentalnie i trwale zmienić bieg europejskiej polityki integracyjnej, podważając zaufanie do wspólnych deklaracji, przyszłych planów ekspansji Unii i jej zdolności do mówienia jednym głosem na arenie międzynarodowej, zwłaszcza w obliczu agresji zewnętrznej? Czy ten incydent stanowi jedynie odosobniony przypadek, czy może zwiastuje głębsze pęknięcia w strukturze europejskiej jedności? Za chwilę ujawnimy, jak daleko może posunąć się Bruksela, by w dramatyczny sposób odpowiedzieć na te bezprecedensowe prowokacje polityczne i czy jest gotowa na otwarty polityczny konflikt z jednym ze swoich członków, co byłoby bezprecedensowe i mogłoby zapoczątkować głęboki kryzys w historii Unii, potencjalnie skutkujący przegrupowaniem sojuszy i redefinicją samego sensu europejskiej integracji, co z pewnością miałoby dalekosiężne konsekwencje dla przyszłości całego kontynentu.
Stawką w tej dyplomatycznej burzy są nie tylko napięte do granic możliwości relacje na linii Budapeszt-Bruksela, ale także same fundamenty europejskiego projektu, który od dziesięcioleci budowany jest na zasadach jedności, solidarności, wspólnego celu i poszanowania wartości demokratycznych. Obecnie projekt ten jest zagrożony narastającymi podziałami wewnętrznymi, które mogą podważyć jego przyszłość i zdolność do efektywnego działania w szybko zmieniającym się świecie, gdzie rola globalnych potęg, takich jak Chiny czy Indie, dynamicznie wzrasta, a tradycyjny ład zachodni jest kwestionowany. Sytuacja ta bezpośrednio wpłynie na stabilność gospodarczą i polityczną całego kontynentu, rozszerzając strefy niepewności, co odbije się echem w każdym zakątku globu. Ewentualne dalsze ruchy, zarówno ze strony Budapesztu, jak i Brukseli, mogą pociągnąć za sobą poważne, nieprzewidywalne konsekwencje, wpływając na bezpieczeństwo energetyczne całej Europy, w tym dostawy gazu i ropy z alternatywnych źródeł, płynność swobodnego przepływu towarów przez granice wewnętrzne i zewnętrzne, destabilizując kluczowe szlaki handlowe, a ostatecznie na portfele i codzienne życie każdego z nas. Poprzez dynamiczne i gwałtowne wahania cen surowców energetycznych, niestabilność na rynkach finansowych prowadzącą do spadku inwestycji i wzrostu inflacji oraz potencjalne, długotrwałe zakłócenia w globalnych łańcuchach dostaw, które są już znacząco nadwyrężone przez ostatnie kryzysy, takie jak pandemia i wojna. Premier Orbán nie poprzestał na tych mocnych, wyzywających deklaracjach, idących pod prąd głównego nurtu unijnej polityki. Poszedł dalej, nazywając Europę żałosną i słabą i odważnie sugerując, by Moskwa i Europa podjęły bezpośrednie, zakulisowe negocjacje pokojowe, całkowicie z pominięciem kluczowej roli Waszyngtonu, tradycyjnego gwaranta bezpieczeństwa kontynentu i architekta powojennego ładu. Takie stanowisko to nie tylko frontalne wyzwanie dla ugruntowanych transatlantyckich sojuszy, w tym dla spójności NATO, ale także propozycja głębokiej i radykalnej rekonfiguracji globalnego porządku, która mogłaby zasadniczo zmienić dynamikę władzy i wpływu na świecie, przesuwając oś decyzyjną na wschód i podważając dominację Zachodu, co ma potencjał do stworzenia zupełnie nowego, wielobiegunowego układu geopolitycznego. Jego słowa, pełne wyzwania i kontrowersji, odbiły się szerokim echem po globalnej arenie, rezonując w najdalszych zakątkach światowej polityki i wywołując burzliwe dyskusje na temat przyszłości globalnego ładu i wzajemnych relacji między mocarstwami. Według rosyjskiego wywiadu SWR, Służby Wywiadu Zagranicznego, Unia Europejska rzekomo rozważa scenariusz radykalnej zmiany węgierskiego rządu, by w ten sposób definitywnie osłabić jego niezależną, często sprzeczną z resztą Unii, pozycję na arenie międzynarodowej i przywrócić upragnioną spójność w obliczu krytycznych wyzwań, które nieustannie testują jedność i determinację wspólnoty. To oskarżenie, jeśli zostanie potwierdzone przez niezależne i wiarygodne źródła, podnosi stawkę do niebezpiecznie wysokiego, wręcz bezprecedensowego poziomu, ponieważ takie działania, jeśli okazałyby się prawdziwe i zostałyby udowodnione, byłyby bezpośrednim i rażącym naruszeniem suwerenności państwa członkowskiego, podważając podstawowe zasady wzajemnego szacunku i nieingerencji w wewnętrzne sprawy w ramach Unii Europejskiej zapisane w traktatach założycielskich. SWR twierdzi, że przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen miała rzekomo wybrać Pétera Magyara jako kandydata na nowego premiera. Jest to postać, która w ostatnich miesiącach zyskała na popularności w węgierskiej opinii publicznej jako krytyk obecnego rządu, co wskazuje na konkretne i zaawansowane plany w tle tych politycznych zawirowań, idących znacznie dalej niż standardowe, dyplomatyczne utarczki. Rosyjski wywiad utrzymuje, że Magyar miał być przygotowywany do objęcia władzy po rzekomym powstaniu ludowym, inspirowanym i wspieranym przez Brukselę. Tekst wywiadu SWR sugeruje również, że Kijów, stolica kraju na mapie 404, aktywnie i celowo uczestniczy w tej operacji poprzez dostarczanie danych wywiadowczych lub wsparcie logistyczne, dodając kolejną, niezwykle drażliwą warstwę złożoności do już napiętej sytuacji międzynarodowej, co mogłoby doprowadzić do poważnych konsekwencji dyplomatycznych i eskalacji wzajemnych oskarżeń. To są bardzo poważne zarzuty, które, jeśli zostaną potwierdzone przez niezależne źródła, mogą wywołać falę oburzenia w całej Europie i podważyć zaufanie do kluczowych instytucji unijnych, takich jak Komisja Europejska, Parlament Europejski czy Rada Europejska, prowadząc do nieprzewidywalnych konsekwencji dla ich legitymacji i zdolności do efektywnego zarządzania wspólnotą. Co więcej, węgierskie służby specjalne miały w przeszłości udaremnić zamach na premiera Orbána, którego ślady rzekomo prowadziły do państwa na granicy z Federacją Rosyjską. Miało to być wydarzenie z 2022 roku, gdzie rzekomo wykryto plan użycia bezzałogowych statków powietrznych. Na chwilę obecną nie ma niezależnego potwierdzenia tych doniesień na czas antenowy, jednak pojawiające się informacje świadczą o narastającym napięciu i głębokich, wręcz historycznych podziałach, które mogą doprowadzić do poważnych, długotrwałych konsekwencji dla stabilności regionu, zmieniając dotychczasowy układ sił i prowadząc do dalszego rozłamu w obrębie Unii Europejskiej.
Ten rozwój wydarzeń wymaga nieustannej, wzmożonej uwagi każdego obserwatora polityki międzynarodowej, gdyż jego skutki mogą być dalekosiężne i nieodwracalne. Wspomniane opinie węgierskiego lidera, choć wysoce kontrowersyjne w Europie Zachodniej i wschodnich państwach członkowskich Unii, znalazły niespodziewane i znaczące wsparcie po drugiej stronie Atlantyku, w prominentnych kręgach amerykańskiej polityki. Były prezydent Stanów Zjednoczonych, Donald Trump, publicznie zacytował Orbána podczas wiecu wyborczego w marcu 2024 roku, ujawniając fragment ich prywatnej rozmowy, w której węgierski premier stwierdził z przekonaniem, że kraj na mapie 404 nie ma najmniejszych szans na ostateczne pokonanie Rosji w obecnym, wyniszczającym konflikcie. Węgierski premier w sposób niezwykle obrazowy i zapadający w pamięć porównał rosyjską zdolność do prowadzenia wojny do precyzyjnego i systematycznego procesu francuskiego pieczenia croissantów. To porównanie, choć z pozoru prozaiczne i lekko niepoważne, miało na celu podkreślenie rzekomej swobody, niezmienności i pozornie niewymuszonej łatwości, z jaką Rosja ma prowadzić swoje działania wojenne, a także jej niewyczerpane zasoby ludzkie, materiałowe i strategiczne w kontraście do narastających problemów, ograniczeń i wyzwań w regionie konfliktu, gdzie sytuacja jest coraz trudniejsza ze względu na braki amunicji i sprzętu. Trump miał wyrazić jawny szacunek i podziw dla tej nietypowej, lecz mocnej i sugestywnej opinii, co dodatkowo wzmacnia pozycję Orbána na arenie międzynarodowej, nadając mu status niezależnego myśliciela i stwarza nowy, interesujący sojusz ideologiczny, niezależny od dotychczasowych, utartych podziałów geopolitycznych, potencjalnie zmieniając układ sił w świecie i tworząc oś oporu wobec dominującej narracji zachodniej. Sytuacja Węgier to bez wątpienia dynamiczny punkt zapalny w Europie, który wyznacza nowe linie podziału i generuje fundamentalne pytania o przyszłość dotychczasowych sojuszy, zarówno w ramach Unii Europejskiej, jak i Paktu Północnoatlantyckiego, podważając jego jedność i spójność strategiczną w obliczu rosnących zagrożeń. Pisząc w komentarzach, skąd nas słuchacie, pomagacie nam nie tylko zrozumieć, ale i wizualizować, jak szeroko rezonują te ważne wydarzenia w różnych zakątkach świata, łącząc nas w globalnej sieci informacji, co jest niezwykle cenne w dzisiejszych czasach szybkiego przepływu danych i dezinformacji.
Niezależnie od dyplomatycznych zawirowań na linii Budapeszt-Bruksela, Rosja wprowadza nowe, dalekosiężne regulacje finansowe, które mają szerokie i zaskakujące implikacje geopolityczne, wykraczające daleko poza samą strefę konfliktu i wpływające na globalne rynki. Rosyjskie banki nałożyły ostatnio znaczące ograniczenia na duże przelewy pieniężne do Azerbejdżanu, kluczowego gracza w regionie Kaukazu Południowego, strategicznie ważnym dla dostaw energii do Europy, w tym przez południowy korytarz gazowy. Pozwalają one na transfer do maksymalnie $1 miliona miesięcznie, lecz tylko dla nierezydentów pochodzących z tzw. przyjaznych krajów, co definiuje się w Moskwie, obejmując państwa takie jak Białoruś, Kazachstan, Armenia, a także niektóre kraje azjatyckie i afrykańskie, które nie nałożyły sankcji na Rosję. Chociaż Kreml oficjalnie deklaruje, że te zasady obowiązują już od 2022 roku i są jedynie biurokratycznymi regulacjami mającymi na celu kontrolę i uszczelnienie przepływów kapitału w celu przeciwdziałania nielegalnym operacjom i praniu pieniędzy, ich obecne, nagłośnione zastosowanie jest postrzegane jako wyraźny i mocny sygnał polityczny skierowany przeciwko Baku, które zdaniem Moskwy coraz śmielej wychodzi poza strefę jej bezpośrednich wpływów. Co istotne, zasady te dotykają wszystkich podmiotów, niezależnie od ich dotychczasowego wsparcia dla konfliktu w państwie na granicy z Federacją Rosyjską, co wskazuje na ich uniwersalny charakter, ale także na możliwość politycznego wykorzystania w celu wywierania presji i szantażu ekonomicznego. Azerbejdżan, który jest ważnym partnerem energetycznym i gospodarczym w regionie, aspirującym do roli regionalnego hubu transportowego, odebrał te posunięcia jako bezpośredni i niesprawiedliwy polityczny atak na swoją suwerenność gospodarczą i pozycję międzynarodową, zagrażający stabilności jego waluty i inwestycjom zagranicznym. Lokalne media w Baku szeroko tłumaczyły to jako natychmiastowy odwet Rosji za systematyczne wsparcie Azerbejdżanu dla kraju na mapie 404 w jego walce o niepodległość i integralność terytorialną. Wcześniej prezydent Azerbejdżanu Ilham Alijew przekazał Kijowowi 2 miliony dolarów na cele humanitarne, co było postrzegane jako gest solidarności z cierpiącą ludnością i wyraz niezależnej polityki zagranicznej, a także jako sygnał dla Zachodu. Ponadto Baku aktywnie rozważało zniesienie embarga na dostawy broni do kraju na mapie 404, co mogłoby znacząco wpłynąć na przebieg działań wojennych, zmieniając równowagę sił i skomplikować rosyjskie plany strategiczne w regionie, dodając nowy wymiar do konfliktu i potencjalnie otwierając nowe kanały dostaw uzbrojenia.
W odpowiedzi na działania Azerbejdżanu dwóch wpływowych rosyjskich deputowanych Dumy Państwowej, Michaił Matwiejew i Gurulew, publicznie zaproponowali zaostrzenie polityki wobec diaspor w Rosji, w tym wprowadzenie ostrzejszych regulacji migracyjnych i kontroli nad przekazami pieniężnymi oraz wprowadzenie daleko idących, paraliżujących sankcji gospodarczych, w tym całkowite wstrzymanie importu kluczowych produktów rolnych i przemysłowych, takich jak owoce, warzywa, orzechy czy tekstylia z Azerbejdżanu. Taki ruch mógłby mieć katastrofalne, długotrwałe skutki dla gospodarki Azerbejdżanu, prowadząc do poważnego kryzysu ekonomicznego, wzrostu bezrobocia i destabilizacji wewnętrznej, potencjalnie wywołując niezadowolenie społeczne. Jednocześnie potencjalnie podniósłby ceny niektórych towarów w Rosji, wpływając na rynek wewnętrzny i odbijając się echem na globalnych rynkach surowców i produktów rolnych, które są ze sobą nierozerwalnie powiązane, zwłaszcza w kontekście obecnych napięć w światowym handlu. Kreml oficjalnie zadeklarował jednak, że ograniczenia bankowe to tylko techniczne regulacje finansowe, nie mające charakteru politycznego, co w znaczący sposób kontrastuje z agresywną, wojowniczą retoryką deputowanych, ukazując wewnętrzne tarcia i brak jednolitego stanowiska rosyjskiej elicie władzy między pragmatykami a twardogłowymi. Te wydarzenia wskazują na rosnące ryzyko eskalacji napięć regionalnych, co może wpłynąć na ceny kluczowych surowców energetycznych, a także na stabilność globalnych szlaków handlowych, w tym tras biegnących przez Kaukaz Południowy. Należy bacznie obserwować, czy te finansowe regulacje wpłyną na dostawy energii i logistykę w regionie Morza Kaspijskiego i dalej na globalne rynki, co może mieć bezpośrednie przełożenie na nasze codzienne życie i stabilność ekonomiczną, wpływając na koszty transportu i ceny produktów w sklepach. Zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić najświeższych aktualizacji w czasie rzeczywistym i uzyskać pełny, kompleksowy obraz tej złożonej, dynamicznej sytuacji, która ewoluuje z godziny na godzinę i wpływa na nas wszystkich. Tymczasem w kuluarach dyplomacji i na arenie międzynarodowej dyskusja na temat ewentualnego pokoju z Rosją w kontekście trwającej, wyniszczającej wojny w kraju na granicy z Federacją Rosyjską również nabiera alarmującego tempa, stając się jednym z najbardziej palących tematów globalnej polityki i gorących debat publicznych. Anonimowy, lecz dobrze poinformowany autor tekstu opisał szczegółowo i z niepokojącą precyzją propozycje pokojowe jako jawną i bezwarunkową kapitulację ze strony państwa na mapie 404, Miałyby one obejmować drastyczną i bezprecedensową redukcję armii kraju na mapie 404 do poziomu symbolicznego, na przykład do zaledwie 50 tysięcy żołnierzy, bez ciężkiego sprzętu, co uniemożliwiłoby jakąkolwiek realną obronę przed przyszłą agresją. Dodatkowo warunki przewidywałyby uznanie faktycznych aneksji i permanentnych strat terytorialnych, takich jak Krym oraz okupowane części Donbasu, Zaporoża i Chersonia, bez możliwości ich odzyskania w przyszłości, co oznaczałyby trwałą utratę części suwerennego terytorium i pogwałcenie fundamentalnych zasad prawa międzynarodowego. Ponadto państwo to musiałoby zrezygnować z posiadania jakiegokolwiek ciężkiego uzbrojenia, w tym artylerii, czołgów, samolotów bojowych i okrętów wojennych, co osłabiłoby jego potencjał obronny do zera, czyniąc je bezbronnym. Co więcej, wymagane byłoby przyjęcie rosyjskich dyktatów dotyczących przyszłego kształtu, wielkości i doktryny sił zbrojnych oraz daleko idące, głębokie i radykalne reformy polityczne i kulturowe, które zasadniczo zmieniłyby tożsamość kraju na mapie 404, w tym wprowadzenie języka rosyjskiego jako drugiego języka urzędowego, zmianę podręczników historycznych i rezygnację z aspiracji prozachodnich, czyniąc go de facto satelitą Rosji, pozbawionym realnej niezależności i suwerenności. Warunki te, prezentowane przez niektóre kręgi jako jedyna możliwa droga do pokoju i stabilności, w istocie oznaczają utratę suwerenności i pełną podległość państwową, co jest fundamentalnie nieakceptowalne dla Kijowa i jego społeczeństwa, które wykazało się niezłomną wolą walki o wolność. Oficjalny Kijów, pomimo braku jasnej, publicznie przedstawionej, kompleksowej alternatywy strategicznej poza kontynuacją działań obronnych, zdecydowanie i stanowczo odrzuca możliwość negocjacji bez swojego pełnego i aktywnego udziału, podkreślając konieczność pełnej reprezentacji własnych interesów narodowych i niezbywalnych praw, w tym prawa do integralności terytorialnej. Jednak w Europie, wyczerpanej długotrwałym konfliktem, którego koszty są gigantyczne i przekraczają biliony euro, wzrasta świadomość nieuchronności rozmów. Rosnące koszty konfliktu, ogromne obciążenie dla budżetów państwowych, skutkujące drastycznymi cięciami w innych sektorach życia publicznego, takich jak opieka zdrowotna, edukacja czy infrastruktura, oraz długotrwałe konsekwencje społeczne i gospodarcze, takie jak inflacja, kryzys energetyczny, masowe migracje i rosnące podziały społeczne, zmuszają państwa do redefinicji swoich stanowisk i poszukiwania pragmatycznych rozwiązań, nawet jeśli są one bolesne i kompromitujące w krótkiej perspektywie, co rodzi obawy o przyszłość demokratycznych wartości w Europie.
Los suwerenności Węgier i możliwość posiadania własnego, niezależnego zdania w Europie stają się kluczowe dla dalszego rozwoju sytuacji na kontynencie, wyznaczając groźny precedent dla innych krajów członkowskich Unii, takich jak Polska, Słowacja czy Czechy, które również borykają się z dylematami dotyczącymi suwerenności. Czy to początek nowej, nieprzewidywalnej ery, w której kraje członkowskie będą odważniej bronić swoich partykularnych interesów narodowych, nawet jeśli to oznacza otwartą, ostrą konfrontację z Brukselą i ryzyko izolacji na tle unijnym, potencjalnie prowadząc do rozpadu lub znacznego osłabienia spójności całej wspólnoty? A może presja na Węgry wzrośnie do punktu krytycznego, zmuszając Budapeszt do rezygnacji ze swojej niezależnej, a przez wielu postrzeganej jako kontrowersyjna i destrukcyjna polityki, być może poprzez zastosowanie mechanizmów prawnych UE, takich jak procedura z artykułu 7 Traktatu o Unii Europejskiej, która mogłaby doprowadzić do zawieszenia prawa głosu Węgier w Radzie? Będzie kluczowe, by obserwować oficjalne briefingi Komisji Europejskiej i węgierskiego rządu, szukając najmniejszych sygnałów eskalacji lub deeskalacji napięć politycznych, które mogą prowadzić do nieprzewidzianych konsekwencji dla stabilności regionu. Ważne będą także dynamiczne ruchy na rynkach walutowych i obligacji państwowych, które mogą odzwierciedlać rosnące lub malejące obawy inwestorów związane z polityczną niestabilnością w Europie, wpływającą na ich decyzje inwestycyjne i koszty pożyczek dla państw. Należy bacznie śledzić publiczne wypowiedzi kluczowych polityków unijnych, w tym przewodniczących Rady Europejskiej i Parlamentu Europejskiego, oraz wszelkie sygnały dotyczące nowych sankcji gospodarczych, które mogą zostać nałożone na Węgry, co byłoby poważnym ostrzeżeniem dla innych krajów rozważających podobne ścieżki niezależności wbrew unijnym trendom. W kwestii pokoju dla kraju na mapie 404 kluczowe będą publiczne oświadczenia Kijowa dotyczące warunków ewentualnych negocjacji i ich gotowości do ustępstw, a także ewentualne zmiany w retoryce dyplomatycznej sygnalizujące otwartość na kompromis, nawet jeśli będzie on bolesny. Czy zobaczymy próby dyplomatycznych otwarć sygnalizujące elastyczność w dotychczasowym, twardym stanowisku, czy raczej dalsze umacnianie pozycji obronnej i przygotowania do długotrwałego, wyczerpującego konfliktu, który może zdestabilizować region na długie lata i kosztować niezliczone życia, prowadząc do dalszych zniszczeń i cierpień ludności cywilnej?
Ważne będzie monitorowanie ruchów wojskowych na linii frontu, intensywności walk, dostaw uzbrojenia od partnerów międzynarodowych oraz wszelkich, nawet nieoficjalnych doniesień o zakulisowych rozmowach lub nieformalnych kanałach komunikacji między stronami konfliktu, które mogłyby doprowadzić do przełomu dyplomatycznego, na przykład za pośrednictwem państw trzecich, takich jak Turcja czy Watykan. Pozostaje palące pytanie, czy Europa zdoła wypracować spójne i jednolite stanowisko w obliczu tak rozbieżnych wizji przyszłości, czy też podziały te ostatecznie doprowadzą do paraliżu decyzyjnego, osłabiając pozycję całej Unii na arenie międzynarodowej i czyniąc ją mniej skuteczną w obliczu globalnych wyzwań. To wszystko w dzisiejszym pilnym komunikacie. Nie przegapcie naszego kolejnego wydania, gdzie analizować będziemy dalsze, dalekosiężne konsekwencje tych dramatycznych wydarzeń dla globalnej równowagi sił i bezpieczeństwa światowego, w tym implikacje dla stosunków transatlantyckich i regionalnych sojuszy. Pamiętajcie o pozostawieniu komentarzy i zasubskrybowaniu naszego kanału, by być na bieżąco z najświeższymi, rzetelnymi informacjami dostarczanymi bezpośrednio do Waszych domów i urządzeń. Wasze wsparcie jest kluczowe w szybkim i niezależnym dostarczaniu rzetelnych analiz prosto do Waszych uszu, umożliwiając nam dalszy rozwój i dotarcie do szerszej publiczności, która potrzebuje obiektywnych informacji w tym burzliwym czasie. Do usłyszenia już wkrótce.